Cześć, siemaneczko, z tej strony Damianonek Plus. Chciałbym wam powiedzieć, że bardzo mi smutno, że dwóch subskrybentów odeszło. Nie, trzech. Już odeszło i w sumie bardzo mi przykro. Wyświetleń jest teraz coraz więcej, ale jak tak będzie, to kończę z nagrywaniem po prostu. Bo to jest bez sensu. Miałem kiedyś jedenaście, teraz już mam dziewięć. Więc widzicie. Powiem wam tak, jak będziecie mnie po prostu tak opuszczali, no to żegnam was. I to jest mój ostatni film. Chyba. Jak mnie opuszczacie, to macie mnie gdzieś po prostu. dziewięć subskrybentów. Dobra, daję wam czas do końca roku. Jak mi nie dobijecie piętnastu subów, to kończę z nagrywaniem i dziękuję. To jest mój póki co ostatni film. Cześć i czołem.